Decyzja o rozpoczęciu pracy w Vault może wiązać się z wątpliwościami w stylu: a co z naszymi starymi projektami? Chcielibyśmy móc dalej z nich korzystać, ale z wykorzystaniem nowego porządku i organizacji. Odpowiedź jest jedna: po prostu zmigruj starsze projekty. Wykorzystaj do tego Autoloader. To dodatek do Autodesk Vault. Kreator przenosi do przestrzeni serwerowej Vault całe foldery projektowe, zawierające nie tylko pliki projektowe, ale również dokumentację okołoprojektową w uniwersalnych formatach. Kreator prowadzi przez cały proces migracji projektów do repozytorium, prosząc o wskazanie folderu, potem lokalizacji jego umieszczenia, następnie skanuje pliki i wskazuje błędy, które warto naprawić przed ukończeniem procesu przenoszenia. Dodatkowo część elementów można wykluczyć ze skanowania. Długość skanowania zależna jest od objętości. Warto zaznaczyć, że do Vault pliki przenoszone są w oryginalnej strukturze, a po przeniesieniu można je dowolnie przeciągać między folderami bez obawy o zerwanie odniesień. Z takim narzędziem importowanie dotychczasowego kapitału intelektualnego firmy jest sprawne i kontrolowane, a pliki trafiają do bezpiecznej centralnej lokalizacji.